Więc jednak cię dorwałem. Więc jednak cię dorwałem.
Okej. Że się uda... Udało się go wziąć. Rabuś. Może to jest tak ciemno, jak... A, powinienem, powinienem mieć pochodnie.
Rozerwę cię na strzępy!
Synek, nie miałeś szans, więc się nie przejmuj, że przegrałeś. Trzeba te, te skrzynie teraz zbierać. Kufery z, towar, z towarami. Mhm. Trzeba je zbierać. Bo jak się nie pozbiera, będą niepozbierane. Wciul logiczne. W sumie logiczne. Boże, już się plączę. Osiem, dobrze jest, osiem. Myślałem, że wyciągnie pochodnie. Się wystraszyłem. A tu jest wyjście. Gówno widziałem. Ale ok, idziemy dalej. Ben Erai nie jest daleko. Znaczy Ben Sala. Boże. Jakoś mało tu żywieńców.
A. Dziwne, dziwne. O, jest zombie. Łeb mu w pysk. No i to będzie dużo takich ożywieńców. Takich szkieletów plus świątynnych strażników. Dzień dobry.
Czego chcesz? Chciałeś sobie poplądrować? Jeśli tak, to się spóźniłeś.
Co się stało?
Od kiedy pojawili się ożywieńcy, w okolicy pełno jest rabusiów. No więc czego chcesz?
Przybyłem, żeby walczyć z ożywieńcami.
Jeśli to faktycznie prawda, to jesteś dzielnym facetem. Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował broni. I idź porozmawiać z Daro. Jeśli ktokolwiek orientuje się w sytuacji, to właśnie on.
Mogę jakoś pomóc?
Ten niewielki problem z ożywieńcami spowodował nieprzewidzianą przerwę w pracy. Większość kowali nie żyje, a ja potrzebuję więcej stali.
Stali, powiadasz.
Tak, dostawy z tuneli. Chcesz mi pomóc? Więc dostarcz mi sześć skrzyń stali.
Pokaż mi swoje towary.
Aha. Można zobaczyć. Sobie tak się naostrzy. To, to mam dziewięćdziesiąt, więc na to w sumie będzie to samo. A teraz masz to. Masz to. Ha. A wilczy rozprosz będzie... A chociaż w sumie... Idealnie.
Mistrzowski miecz. Aha. Czyli...
Czego tu szukasz, Mora?
Co ty tu robisz?
Przynoszę dary dla asasynów. Bryłki surowej rudy. Rudy z ogni Nordmaru. W zamian miałem dostać artefakt ze świątyni, ale został skradziony. Skradziony przez głupie, chciwe mory.
Co zamierzacie?
A jak myślisz, Mora? Będziemy strzec miasta.
Pomóż mi pokonać ożywieńców.
To wszystko przez takie mory jak ty. Nie ufam ci. Atakujecie co się da, a potem uciekacie z łupami. Nie macie żadnego honoru.
Jak mogę sprawić, żebyś mi zaufał?
Nie ufam nikomu poza Darą. To dobry wojownik. Ma honor. Jeśli ci zaufa, pójdę z tobą do świątyni.
Gdzie jest świątynia?
Na południu. To stamtąd przychodzą martwe mory.
Okej.
Ciebie też napadli?
Um, nie.
Napadli mnie!
Doprawdy.
Ale udało mi się uciec do miasta.
Rozumiem. Co zamierzasz dalej?
Zostanę tutaj. Rozmawiałem już z Juliem. Mówi, że mogę zostać.
Pohandlujemy?
Jestem niepocieszony, ojcze transakcji. Ci cholerni koczownicy zabrali mi dosłownie wszystko. A później nagle, zupełnie znienacka pojawili się ci wszyscy ożywieńcy. To było okropne. Wszyscy walczyli, więc uciekłem stąd jak najprędzej.
Do rzeczy.
Jeśli jesteś dzielnym człowiekiem, odzyskaj mój towar.
Dobrze. Co to za towar?
Jest tego osiem skrzyń. Chyba podpisałem je swoim imieniem. Zaatakowali mnie na drodze poza miastem.
To chyba wszystkie twoje skrzynie.
Jesteś prawdziwym bohaterem. Bardzo ci dziękuję. Teraz możemy przejść do interesów.
Okej.
Pokaż mi swoje towary.
To mogę jedynie kupić, a posprzedawać. Ha. W sumie by trzeba się po pozbywać trochę tego wciul mam. Mamy. Żebym nie, nie przesadził tak. Nie przesadził. Ha, w sumie czterdzieści pięć to by było za dużo. dwanaście. Coś za osiem. Nie wiem, czy takie coś w ogóle istnieje, ale mogę dać za siedem. Za jeden. Okej.
Czemu przybyłeś do tego przeklętego miejsca?
Jakieś wieści?
Większość wojowników broniących miasta poległa. Reszta uciekła. Tchórze.
A ty?
Ja pochodzę z Beneraj. Kiedy usłyszeliśmy, co się tu dzieje, pośpieszyliśmy z pomocą.
I co teraz zrobisz?
Dość już ofiar. Nie zaryzykuję ataku. Nie chcę narażać moich ludzi. Będziemy bronić miasta tak długo, jak będziemy mogli. To jest nasze zadanie.
Co mogę dla was zrobić?
Posłałem kilku ludzi na tę górę. Nie wrócili. Idź i sprawdź, czy ktokolwiek z nich przeżył. Wróg napadł też na tunele. Niewolnicy nie mieli żadnych szans. Lepiej się przygotuj, żeby mieć choć cień szansy. Powiedz, jeśli mogę coś dla ciebie zrobić.
Co ze świątynią?
To tam zaczęły się problemy. To tam tkwi źródło zła. Ale nikt o zdrowych zmysłach nie zapuści się do środka.
Jeśli chcemy przywrócić tu spokój, musimy zaatakować również świątynię.
Masz rację. No dobrze, nie będziesz musiał sam wchodzić do świątyni, ale najpierw trzeba oczyścić okolice.
Nienawidzę tych bestii.
Rzucę okiem na tunele.
Wewnątrz góry biegną dwa tunele. Jeden z nich znajduje się tuż za miastem.
Jeszcze jedna bestia.
Drugi jest dalej na wschód. Uważaj na siebie.
Zajmę się tą górą.
Uważaj na siebie, synu odwagi, i znajdź moich zwiadowców.
Beliar na ciebie czeka.
W sumie to save. Ja się z wami żegnam. Cześć, siema i nara, helia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii. Zagramy w Gothic trzy Drogą Beliara, więc na razie.